No dobra, udało mi się przejść kolejnego Easy Demona Radioactive Demon. No dla mnie jest to jeden z łatwiejszych poziomów tej rangi. No w mojej opinii najtrudniejszymi partiami były części, w których trzeba było klikać przyciski oraz też część w okolicy 20% była jedną z trudniejszych, ponieważ na początku nie było oczywiste, kiedy trzeba było wykonać skok, ponieważ platformy nie były tak od razu dobrze widoczne. Także polecam tego Easy Demona na start, nawet przed wbijaniem oryginalnego poziomu Clubstep. No bo myślę, że ten demon no to jest dużo łatwiejszy niż oryginalny Clubstep. Dzięki, cześć, pozdrawiam, pa, miłego dnia. A, jeszcze chciałem wam zaznaczyć, że udało już mi się przejść łącznie 50 poziomów rangi Demon. Także tym razem udało mi się wbić swojego 50. demona. I tyle. Pa!